Hej, witam cię. Ja jestem PatAndSon, a to jest drugi odcinek najnowszej serii. Z Merola do Zetora, z miasta na wieś. Wszelkie informacje, skąd się tu wziąłem i co tu robię w pierwszym odcineczku, tym poprzednim, do którego już w tym momencie gorąco i serdecznie cię odsyłam. A ja jestem przez telewizorem, komputerem, czy, czy jakby to inaczej nazwał, monitor chyba. No, są ogłoszenia rolnicze, ja tutaj sobie przeglądałem, coś zjadłem, coś popiłem, więc idziemy. Chałupa niech się przewietrzy, myślę, wioska spokojna. Byłem w międzyczasie, pochodziłem, więc do maszyny siadamy, silnik rozpalamy i lecimy, a ja tutaj będę sprzedawał informacje z pierwszej ręki, więc byłem na wsi, kilku sąsiadów poznałem. Nie mam imion, pamięci do imion, chyba pan Janek. Pana Janka poznałem, pan Janek dał nam zlecenie i nawet dał nam tutaj całkiem ciekawą ofertę, ponieważ mówi, skoro bardzo chcemy zostać rolnikami mm, i skoro bardzo chcemy tutaj pracować, więc on w ramach za rozrzucenie nawozu zaoferuje nam swój stary, już nieużywany e, rozrzutnik. No więc ja jestem za, oczywiście. Jedyne co, to musimy na własny koszt e, sobie nawozów zakupić. No to tym bardziej. Co tam, nawozy? E, moment, tak. E, cofamy pod magazyn, mm, żeby nam tutaj chłopaki od razu zamówiony towar wrzucili. Otwieramy furty, gasimy motor, wysiadamy i lecimy do biura. Lecimy do biura złożyć zamówienie, e, bo trzeba kupić nawozy oczywiście, więc nawozy, gdzie są nawozy? Nawozy, to jest nasiona, to, to, nawozy. Kupujemy, myślę, że jeden, pół tony, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć woreczków po pięćdziesiąt kilo, pięćset kilo, pół tony, jak znalazł. Mm, szkoda, że nie ma tej opcji od razu wybierania ilości. E, no ale z opcją załadunku. No i okej, kawę wypili, ciastkiem się posilili. Myślę, że chłopacy już tutaj nam powrzucali, co trzeba było. Pójdźmy, zobaczmy, o już bramy pozamykane już. Jest! O, ale też się nie postarali. Nic nie poukładali, co za dziady. Noż ty. Dobra, no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? Jak sam nie dopilnowałem, tylko kawę chlipałem, no to mam co chciałem. Dobra, więc nie ma to tamto, lecimy dalej. E, lecimy dalej. Nie wychodź mi tu przed koła, tak? Bo cię rozjadę. No. E, A gdzie jest ruch drogowy w tej wsi? No cicho, jak makiem zasiał. No dobra, nie ma to tamto. E, ja wjeżdżam jeszcze na chatę, bo jest jeszcze sprawa taka, że muszę załadować, bo oczywiście trzeba tam pojechać. A lusterka działają. Szkoda, że z tyłu nic nie widać. Dobra. E, otwieramy furty. Nie, coś tu. Nie, nie widać. Słabo. E, i, i, i otwieramy furty i wysiadamy. Dobra, motoru już nie będziemy gasić, bo trzeba jeszcze y, wrzucić rower na pakę, no bo czymś trzeba będzie po Zetora wrócić. Oho. Ty, no weź ty mi tu jaj nie rób. Siadamy, furty zamykamy. O się tam dzieje. Do kabiny i łogień. Łogień z pieca. I lecimy już tam, dostałem adres e, nawigacyjny, więc musimy szybko podjechać naszym tranzyciokiem. E, w sumie mogliśmy, moglibyśmy tam zrzucić, ale no ale dobra. E, bo mogłem tam pojechać tranzytem i, i zrzucić nawozy i, i wrócić po Zetorka. Kurde, Zetorka. Zetorek to będzie. E, od Merolka do Zetorka, ale do Zetora to my się dopiero dorobimy. Na razie musimy... E, na razie Ursusik jest przecież nasz kochany. Mm, więc na szybkości daleko nie ma. Nawi- O! Trz! Oż ty mać, trzeba uważać. Oż ty mać. E, gdzieś tutaj ta nawigacja, gdzieś tu ta chałupa. U, u, u. Zobaczmy, tutaj coś mówił właśnie, pierwsza chałupa po lewo, coś takiego. O, stoi, no właśnie, bo on mówił, że mówi, musi wyjechać, ale coś tam, ale z bramy wystawia, coś tam. Coś mi tak dziwnie gadał właśnie. Dobra, gasimy maszynę, niech ona tu zostanie. Zabieramy naszego... Oj, furty trzeba otworzyć. Oczywiście furty otwierane na przycisk z kabiny. Bierzemy naszego rowera. Ale weź ty, ty, no nie rób mi jaj, tylko na koła stawiaj się. No patrzcie, nie chcę. Ty, no nie, ja nie wymieniam teraz dętki. Noż dziadu. O, o, ty. A gdzie mój rower? Na drzewie?
Tu jest. Go wytargałem, woreczki od razu sobie dosunąłem tutaj bliżej drzwi, więc lecimy po naszego Ursusika. E, modyfikacja rowerka bardzo fajna, choć <laughs> momentami bardzo śmieszna. Te nogi to w ogóle, ja nie wiem, wykręca mu je, ale co nieco oczywiście dla fanu, dla zabawy jak najbardziej. Do Fordzika załadowaliśmy, przyjechaliśmy, teraz lecimy po Ursusika. Więc deptej, deptej pan. szesnaście. Tempomat na sto dwadzieścia jeden. <laughs> Oczywiście rowerem sto dwadzieścia jeden to jest katastrofa. No poza tym rower trzeba odpalić, ponieważ jest w kategorii samochód, więc tak jak i samochód, i rower trzeba odpalić. Tutaj bardzo przyjemne gospodarstwo. Mm, gospodarz tutaj świnki jakieś, jakąś chlewnię ma coś. Eee, też tutaj całkiem ciekawie, chociaż na moje to trochę duże to gospodarstwo i chyba trochę za bardzo opuszczone. Tak jakby trochę puste. To ja ty, Franek, jedź prosto, co ty, ty gdzieś byłeś w sklepie? Coś... Kola przeterminowana? O, Franek znika, o właśnie. E, Frankowi w twarz, w oczy spojrzeć nie można. E, na szczęście do domu nie mamy daleko. O, z górki się rozpędził, siedemnaście. Ciśnij, Franek, ciśnij. Tylko byś mógł przerzutkę cięższą wrzucić, to byś trochę szybciej pedałował. Znaczy, wolniej byś pedałował, a szybciej byś jechał. Aha, bo to, to, to przerzutek nie ma. No, no tak. No to znalazłem, był gdzieś na wystawce, gdzieś pod chałupą jakiś widać już błotniki pordzewiałe. Ktoś se nowy kupił, no co, no wziąłem, no co, co mam nie wziąć? Tyle, aby do chałupy po traktor popedałować, no to to oczywiście wystarczy, nie? Nie ma to tamto. Więc na szybkości. Dobra, ja myślę, że tej drogi nie będę tutaj ponownie, e, ponownie tutaj pokonywał, więc jak już e, dojadę i naszym Ursusikiem, chociaż w sumie już dojeżdżam. Nie, w sumie już dojeżdżam, to to dojadę, już rowerem dojadę, ale Ursusikiem już e, po prostu wytniemy, może przyspieszymy tą akcję trochę, no bo ileż razy można e, dziennie pokonywać jeden i ten sam odcinek, nie? Dobra, rower tutaj gdzieś pod ścianę. Dobra. Ursusik. Palimy i jedziemy. Chociaż jeszcze musimy dojechać. Ło! Ty drzwi w kontenerze urwałem? Naprawdę? Ja nie mogę.
Prawa, lewa, prawa, lewa, ogień. Znaczy powinno być chyba lewa, prawa, lewa. No ale... Aha! Ty, a sąsiad mówił? Ja on coś mówił, że tam niby nie ciężki, ale coś tam by można... Dobra, podjedziemy szybko. Ło! Cie, Florek, no ja takimi sprzętami już nie jeżdżałem nigdy i tak trochę ciężko mi się tutaj operuje. Podjedźmy szybko, może jakieś tam lekkie obciążenie w, u chłopaków założymy. Dobra, zgaśmy go, niech tu nie chręboli. I paliwo firmowe trzeba oszczędzać. Eee, ustawienia, wzór, marka kół, obciążnik, o. Jeden, drugi. Ile ich można maksa? O, sześć. No to tak ze, ze trzy myślę. Ustawimy. Dobra, za dziewięć dyszek jak najbardziej. Dzięki chłopaki. Jak to obciążenie? No myślę, że coś tam dociąży, no bo oczywiście e, z tego co wiem, to to ten ma być podwieszany. Mm, więc lecimy. No i jesteśmy, dojechaliśmy, jak można było zauważyć, prawie pieszego przejechałem, bo no nie, nie, ja traktorzystą to ja nigdy w życiu nie byłem i, i, i kurde, ja Mercedesami jeździłem. No i tutaj już podpiąłem, więc lecimy, lecimy. O ty, o ja nie mo-, nie, ja się na traktorzystę nie nadaję. Nie, no to jest katastrofa jakaś. Dobra, opuśćmy go. Ale teraz może coś na sam temat rozrzutnika. Taki rozrzutnik sąsiad mi chce dać? W zamian za rozrzucenie pola? No super. W porządku sąsiad, no to z takim sąsiadem to trzeba dobrze żyć. Stara. Ehm, firma stara, model Tornado sześćset. Huh. Super. Jak to to było? E, kielich? Licho? Nie, nie wiem. Dobra, nie ma to tamto. Nie ściemniamy, tylko zasuwamy.
Sypie się? Mam nadzieję, że się tam sypie. Na kracie? Nie, nie sypie się. U. U, się nie sypie. O. Czyli trzeba trzymać. No i dobra. Ostatni woreczek. Trochę to niestety trwało, ale się wydziało. Hm, mam nadzieję, że starczy. Mam nadzieję, że starczy. Dobra, sprzęt podnosimy. Ursusa palimy. I... Gdzieś to tam było? Aha, tu. Dobra. Więc może wyjedziemy tu z tej strony sobie, bo to tutaj jest już to pole. O właśnie, właśnie, właśnie tu. O, o, o tu w tej kukurydzy. O, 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 o. No dobra. No dobra. No to co? Z racji, że nie mamy wprawy, wychodzimy dla zabawy. O, ała. Rzuca jak wściekłe. O, pierwsze ustawienie myślę, że będzie ok. Tutaj no, ućwiczmy, ćwiczmy. Trochę z zewnątrz, trochę wewnątrz oczywiście, no mówię, no bez doświadczenia to tu ze środka to może być cienko takie prace, no przynajmniej te nawozowe, bo, bo te nawozowe to już w ogóle wymagają precyzji. Myślę, że następne prace będą szły mi trochę lepiej. A teraz ogień tu myślę po długości, spokojnie. Do tego kukurydza wysoka, słabo widać. O, tam mi jak poszedł, jak trzalala. Oczywiście sąsiadowi tą kukurydzę to my ujedziemy. Mm. We wszystkich chyba kierunkach możliwych. Ale no co, no powiedział, że okej, że na jego polu ćwiczyć możemy, że hmm, bylebyśmy nawóz rozrzucili. No widocznie chłop sobie skalkulował, że no woli w tym czasie zrobić coś bardziej pożytecznego, może coś innego. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Dobra, wejdźmy trochę do środeczka. No słabo widać, słabo. Ta kukurydza trochę za wysoka. Na szczęście nasz tutaj właśnie mm, Ursusik ma o tyle wąskie koła, że aż tak bardzo nie ugniata tych plonów.
Pojedźmy sobie tutaj jakoś w kółeczko. Eee, a ty pisz w komentarzu, czy robię to dobrze, jak może powinienem to robić. Ty, bo nam nawozu zabraknie. Co ty dajesz? Ale dawka tu idzie. Łe, to ja się nie dziwię, że on tu nam chce cały e, rozrzutnik e, dać. Jak my tyle kasy na nawóz mamy wydać. Już połowa zeszła, nie no, wystarczy nam chyba. Nie spojrzałem, no bo oczywiście, <laughs> oczywiście, jak jest potrzeba, to na cenę się nie patrzy, no to jest potrzeba i się kupuje. Ile mi te nawozy wyszły? U, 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 jakoś takoś. Gdzieś tam w internetach coś tam patrzyłem, jakoś tak jeździli ci rolnicy chyba. A jak nie, no to drogi widzu, pisz w komentarzach, droga widzko przede wszystkim, przepraszam, jeżeli takowa e, mnie ogląda. Jest, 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 mamy to. Mamy kontrakt zrealizowany, więc z tego pola już spadamy. I mamy, mamy sto czterdzieści siedem nawozów jeszcze, kilogramów. I mamy nasz pierwszy nowe narzędzie, nasz pierwszy nowy nabytek, zabytek, rozrzutnik Tornado. Hooray! Hip, hip, hooray! I za to zostaw łapkę, a ja dziękuję Tobie bardzo za uwagę i zapraszam już w tym momencie na kolejny odcinek. Do zobaczyska, na razie, trzymaj się, cześć!